Siemaneczko, moi kochani widzowie Aras Life in Poland. Witam na moim vlogu Life in Poland. Także witamy. Dzisiaj piękna pogoda w Polsce. Jak sami widzicie, słonecznie. Także przystępujemy do działań na tej łazience. Dzisiaj troszkę inaczej, że tak powiem, bez formułki swojej, za to w zacnych okularkach modnych w dzisiejszych czasach. Dobrze, tak wygląda łazieneczka. Yy, tą ścianę wczoraj widzieliście, tą też. Tą później dokończyłem, całą. Gebelicik już stoi, także ze względu na to, że mamy jeden klej i się zrobiła godzina, że tak powiem, prawie dwunasta, bo rano sprawy techniczne mieliśmy z inwestorami i inne tam y, rzeczy, o których nie będę wam opowiadał. Y, po prostu zrobimy sobie dzisiaj tą ścianę, y, resztę zostawiamy na poniedziałek. E, Po prostu to nie zając nie ucieknie, że tak powiem, a nie mamy tutaj jakiegoś napiętego grafiku ani terminu. Także na spokojnie, lepiej wolniej, a dokładniej, niż robić coś na wariata. Tak, także nawet lepiej, jak sobie to wszystko podosycha, yy, ściany i ogólnie ten, nie? Później sobie położymy w poniedziałeczek yy, podłogę, wrzucę tu farelkę i będziemy mieli, że tak powiem, to wszystko już pozamykane, zostaną tylko yy, docineczki, nie? Także zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało. Yy, no dobra, no i no co, mamy weekend, moi kochani, także lecę z robotami i, że tak powiem, pędzę do swoich dziewczyn. Także będziecie musieli mi wybaczyć. Yy, niestety nie zrobimy dzisiaj tego, nie będę za dużo nagrywał. Bardziej nagram swój powrót do Bydgoszczy, także gdzieś tam na spacerku yy, dogram, także za chwilę tylko aktualizację wam zrobię, że poleciała ta ściana, żebyście yy, uwierzyli mi na słowo i wizualnie zobaczyli. Nie, no troszkę świruję już, także ten. Jest sobota, mam dobry humor, e, także, że tak powiem, kurczę, ile? Tydzień? No tak jak wam wczoraj opowiadałem, no w tydzień praktycznie, no troszkę ponad tydzień, jeden dzień o, o, odpisujemy na z, schnięcie y, tynku. Y, no to w sumie no tydzień, ty, tydzień, jeden dzień w sumie, nie? Tam tydzień roboczy. Taki porządny, no także łazieneczkę już mamy elegancko, już widać zarys tej łazienki, także w przyszłym tygodniu będziemy kończyli ją, także na spokojnie. I teraz też również dostałem przed chwilą telefon yy, odnośnie łazienki, gdzieś tam, gdzieś tam, gdzieś tam, także za chwilę zadzwonię, zobaczymy, co z tego wyniknie. Także do usłyszenia za chwilę. Aktualizacja, bo przeczytałem komentarz, że się robi nudno, bo nic nie tłumaczę. Dobrze, kochani, to coś tam wytłumaczę. Także przenieśliśmy sobie linię. Eee, gdzieś tam widziałem, Że kiedyś tam przykręcali profile, tak, też kiedyś tak robiłem. Przebijałem hydroizolację, też kiedyś tak robiłem i ten. Teraz już tak nie robię, nic nie przebijam, po prostu podkładam sobie na wymiar i w ogóle nie dotykam hydroizolacji, nic nie przebijam. Eee, nawet gdzieś tam widziałem patenty, że z tych robią, z pistoletów od silikonu przerabiają i sobie robią takie, wiecie, windę, nie? Do góry, nie? Że sobie ten i sobie gwindują do góry. Dobra, yy, oczywiście przy takich płytkach stosuję sobie takie rozwiązanie, moi kochani, ale jeśli mam gresy duże sześćdziesiąt na sześćdziesiąt, to pierwszą kładę podłogę. Żeby było mi łatwiej, żeby mi nie wyginało profili ani nic. Zresztą widzicie, że nie robię na profilach, tylko mam parę, że tak powiem, poziomic, nie? Które sobie tam używam i podstawiam. Mam mniejszą, większą, sto dwadzieścia, sto osiemdziesiąt, gdzieś tam zawsze sobie ją podłożę. Także profili nie używam, ponieważ przy gresach, przy dużym ciężarze profile się uginały. Także gdzieś tam na trzecim rzędzie wychodzimy i nagle nam się fugi nie zgrywają, nie? Dobra. Także tak tylko na marginesie. Dobra, żebym y, Wam obrazowo mógł to wyjaśnić, to tak, żeby to miało ręce i nogi, czyli, że tak powiem, y, gebelit będzie też mniej więcej na y, ponad sześćdziesiąt będzie, sześćdziesiąt parę wyjdzie, nie? Na szerokość. No tak wyszło ze względu na odpływy i na miejsce po prostu do siedzenia. E, Inwestor jest znacznych gabarytów, że tak powiem. Ja się przy nim czuję jak dzidziuś, że tak powiem. <laughs> Dobra, pozdrawiam Łukasza. Eee, dobra. Także tak to wygląda, moi kochani. I żeby to ładnie, wizualnie wyglądało, żebyśmy nie walili gdzieś tam docineczki z tej strony, e, przyłożyłem sobie jedną płyteczkę. Oczywiście z zapasikiem od ściany. Jedną płyteczkę, drugą płyteczkę. Zaznaczyłem sobie, yy, puściłem sobie laserkiem krzyżowym pion i teraz, że tak powiem, mam yy, po prostu na pięćdziesiąt osiem, a płyteczki są sześć sześćdziesiątki, także widzicie, że z tej strony muszę, że tak powiem, ściąć te raz, dwa, trzy płyteczki, trzy i tu minimalna taka eleczka mi wyjdzie, moi kochani, bo tutaj dosłownie zachodzi dwa centymetry na ten gebelit, ale po prostu zależało mi na tym, żeby od tej strony cała płytka było, że jak się wchodzi do łazienki, żeby nie była z tej strony docineczka, tylko żeby była za pralką w narożniku, tak? Także tak sobie jakoś to rozmieszczamy płytki na logikę. Yy, I to właśnie tak będzie uczynione. Także przeniosłem krzyżowym sobie teraz złapałem, poziomicę położyłem, ale jeszcze dodatkowo laserkiem sobie przemierzyłem, czy się tam wszystko ładnie będzie mi zgrywało, wszystko w linii, bo po prostu sobie tutaj ten, a żebyśmy ze słupkiem ładnie wszystko wyszli, żeby ładnie było, moi kochani, w linii. Także pomocniczy laserek jeden, pomocniczy laserek dwa, bo lasera w oczach nie mamy. Dobra, także tak to wygląda. No co, urabiam wtedy sobie kleju. Za chwilę te trzy płyteczki zetnę te dwa centymetry, żeby ładnie do laserka mi doszło. No i oczywiście mamy przeszkody w postaci zaworu, odpływu i dwóch gniazdeczek. Także troszkę będzie rzeźbienia za chwilę. No i lecimy dalej z tematami. Także takie nawiązanie, żeby nie było, że nic nie tłumaczę. Także mówię, zaczniemy sobie od tej strony. Oczywiście yy, ściany w miarę proste. W miarę proste, jak widzicie. Także lecę sobie na grzebień, bodajże dwunastkę. Na grzebieniek taki. Już nie pamiętam, już nie pamiętam, czy to dwunastka była, czy dziesiątka. Eee, zaraz wam powiem. Dziesiątka. Na dziesiątkę lecę. Chwila. A nie, pardon. Dwunastka. Dwunastka. Lecimy na dwunastkę. Także tak to wygląda. Eee, no mówię, jeden grzebień. Po prostu yy, płyteczkę gruntujemy klejem, zawsze przeciągam. Yy, nie są takie, yy, ten, wiecie, te białe czasem jest takie, jak jest za dużo, to warto to przemyć na mokro, żeby zeszło. Yy, także tutaj mamy w miarę ładne, także tylko klejem sobie je przeciągam, nic tam nie myję ich. Nie ma potrzeby takiej po prostu. Yy, dobra, także przystępujemy do działania. Tak na szybko, żeby nie było, że się chwalę, wiecie o co chodzi, ale właśnie o to chodzi, żeby yy, ustawić sobie laserek, puścić sobie wiązkę i dodatkowo jeszcze raz się sprawdzić. Samokontrola, moi kochani, samokontrola w czasie wykonywania swoich czynności. Nie bądźmy alfą i omegą, nawet gdy jesteśmy sami na łazience, także ja lubię sam się skontrolować, skoro yy, poleciałem już raz, dwa, trzy, cztery i do cineczki dojechałem do gebelitu. Moi kochani, dojechałem do gebelitu, gdzie jeszcze mogę skorygować, tak? Dlatego sobie ustawiłem laserek yy, dla sprawdzenia po prostu samokontroli, tak? Czy nic mi tam nie ucieka na tej ścianie, czy się, że tak powiem, yy, linia fugi zgra z całością, nie? Naokoło. Także przygaszę wam światełko, żebyście mieli lepszy obraz tego, jak to idzie. Także idzie fuga, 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 fugą, fugą idzie.
O, przepraszam, bo zasłaniam. Bo zasłaniam, także widzicie, jest fuga. I tu wpada znów w fugę. Jest przejście, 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 przejście i fuga. Także na tym nam zależało. Chodzi o to, żeby później nam się tu zgrał narożnik, tak? Że, e, żebyśmy nie polecieli z tą ścianą, że nam pójdzie w dół albo troszkę do góry minimalnie, wiecie o co chodzi. To są minimetry. <laughs> To są minimetry. E, I wiecie, później tu nam by y, licho wyglądało w narożniku, byśmy musieli korygować, wiecie, cudawianki, y, tu później ten, także lepiej się kontrolować, lepiej sprawdzić sobie dwa razy, niż później pluć sobie w brodę, że mogłeś sprawdzić, a nie sprawdziłeś, a teraz musisz zrywać albo poprawiać, albo cudawianki sobie odwalać, nie? Także mówię, samokontrola w pracy jest y, podstawą, że tak powiem, jak się samemu robi. Y, dobra, lecimy dalej z tą ścianą, y, bo już się zrobiło południe, także dokończymy, mówię, i zwiniemy to, co będzie nam potrzebne jutro na dom dziecka, także do wyburzeniowych spraw, także weźmiemy sobie walizkę z kluczami, młot udarowy, a jakieś śrubokręty podstawowe, takie rzeczy, żeby tam pościągnąć, że tak powiem, biały montaż tam ściągnąć. Tam bodajże jest kompakt, stoi po prostu przy wyburzaniu tym łazieneczki, bo powiem, to, to, to nawet nie jest łazienka, powiem tak, to, to jest taki przedsionek z ubikacją, wejście do łazienki, o tak jakbyście tu mieli ubikację i dopiero wchodzicie i tam jest taka główna, tak jakby yy, wanna, prysznic, wiecie o co chodzi. No dobra, zobaczycie jutro, jak to wygląda, po prostu yy, obrazowo zobaczycie jutro, a że tak powiem, to co wam powiedziałem, mam nadzieję, że to wyłapiecie, o co mi chodzi, a jutro będziecie mieli to na ekranach. Dobra, lecimy dalej z, z robotami. Także aktualizacja, ściana poleciała, jak widzicie, w całości jest, jest ogarnięta. E, dobra, także się zawijamy na B D G, także jutro będziecie oglądać poczynania w domu dziecka. Także lecimy. E, narzędzia już wziąłem, przerzuciłem, także śmigamy na Bydgoszcz, także do usłyszenia za chwilę w Bydgoszczy. Aktualizacja, także dotarliśmy na B D G Fordon. Jesteśmy, także ja już ogarnięty, dziewczyny są ze mną, także spacerek wykorzystujemy. Wiem, że wracam do dziewczyn. No, także sobie latamy.
Pati, chodź.
Patrycja, chodź. Także sobie chodzimy spacerkiem. No chodź, idziemy.
No chodź, idziemy, słodziaczku mały. Biegasz? Leci landrynka. <laughs> Leci landryneczka. No także mówię, dziewczyny zgarnęliśmy z działki. Ewelina była na działce zobaczyć, co tam się dzieje. Także zgarnęliśmy dziewczyny z działki. Przyjechaliśmy na Fordon się ogarnąć. No i wykorzystujemy sobotę na maksa, ładna pogoda. Także wybraliśmy się na spacerek. Idziemy? Landrynka, idziesz? No. Tak biega sobie nasza mała brojara. <laughs> Dobra, za chwilę coś wam poopowiadam, tylko muszę złapać myśli. No, moi kochani widzowie, i tak właśnie skończyłem y, po delegacji z dziewczynami. <laughs> Malutka Patusia bawi się w piaskownicy. Ja pilnuję. Ewelina poszła na chwilę do domu. Yy, coś tam ogarnąć z ciuchami do małej. Także wybieramy się do mnie na weekend. Yy, teraz mi Ewelina powiedziała, zresztą patrzyłem na internecie, że u nas w Fordonie doszło do dość masakrycznego wypadku. Yy, po prostu mm, osoba bezdomna yy, wpadła pod tramwaj yy, motorniczy, nawet yy, nie był świadomy tego, że, yy, że tak powiem, yy, no ciało, że tak powiem, yy, pod tramwajem jest ściągnięte, także rozszarpywane przez torowisko i, i przez ten, no nie będę zdradzał, że tak powiem, szczegółów, ani opowiadał masakrycznych yy, tutaj scen. Yy, i dopiero, że tak, po, yy, że tak powiem, no kurczę, znów, że tak powiem, yy, motorniczy jadący nawet nie był świadomy, że yy, ciało ma pod tramwajem, także jadący z naprzeciwka motorniczy, mijając go, yy, zauważył to, powiadomił. I powiem wam szczerze, że kurczę, prawie jeden przystanek, że tak powiem, yy, ciało zostało yy, przetransportowane, no bo nie wiem, jak to nawet nazwać. Yy, ciężko takie coś opisać słowami. Yy, no dość niemiły widok, gdzieś tam na internecie możecie zobaczyć. Yy, stało się to w Fordonie, niedaleko Bora Komorowskiego, znaczy się równorzędna ulica do Bora Komorowskiego. Yy, No także yy, podczas mojej nieobecności tutaj w Fordonie yy, doszło do takiego wypadku, akurat do takiego zdarzenia chyba pierwszy raz mi się wydaje, że w Fordonie coś takiego zaistniało. No, no, no nie na co dzień, że tak powiem, się słyszy takie rzeczy, yy, ani widzi zdjęć z owego wypadku, także masakrycznie to wyglądało, powiem wam szczerze. Yy, no nie życzę nikomu, na pewno motorniczy, że tak powiem, na chorobowym, na przykład na pewno pod yy, obserwacją psychologa, bo to też dość ciężkie zdarzenie, żeby po prostu człowieka yy, potrącić, nie być nawet tego świadomym, tak? I, że tak powiem, przeciągnąć go jeden przystanek <laughs> pod tramwajem, tak? Także sądzę, że jako motorniczy, no sam bym był, powiem wam szczerze, w szoku przy takiej sytuacji, także na pewno gdzieś tam wolne bym wziął, na pewno <laughs> obligatoryjnie wolne dostał, na pewno z pracy i na pewno jest pod obserwacją psychologa, także lub terapeuty jakiegoś tam rodzinnego, bo to wiadomo, o co chodzi. No niemiła sytuacja, powiem wam, rzadko się takie rzeczy słyszy, zdarzają. No ale cóż, czas leci dalej, ubolewamy yy, nad tą tragedią. No i po prostu Ewelinka mi powiedziała, pokazała zdjęcia, mniej więcej gdzieś tam nagrania są na Bydgoszczanach, czy tam na grupie Fordo, można zobaczyć sobie, jak ktoś tam chce wejść. Yy, nie wiem nawet, czy było to podane do opinii publicznej, ponieważ byłem w delegacji, yy, nie oglądałem telewizji, yy, bardziej siedziałem na internecie, wrzucałem wam te moje vlogi. No, także
Przestań.
dotarła mama. I już marudzi młoda. Już marudzi, mama się psoci. Także pora wieczorna, także lecimy za chwilę, pora wieczorna. Wieczór się zbliża dopiero, ale już słoneczko zachodzi, czu-, czuć ten chłód. Młodą już ubraliśmy w bluzę. Także lecimy na chatę odpocząć. Zgram wam dzisiejsze, że tak powiem, moje wypociny budowlane i powrót na B D G. No i krótką opowiastkę o przykrym zdarzeniu, które doszło w tygodniu. Dosłownie, kiedy to, Ewelina, było? Trzy dni temu?
Przedwczoraj dwa dni.
Przedwczoraj, dwa dni temu. No. Dwa dni temu doszło do masakrycznego zdarzenia. Powiem wam, że ja... O, co się ostatnio dzieje, to nie wiem z tymi ludźmi. Dobra, także lecimy na chatę. Młoda, co powiesz? Co powiesz nam ciekawego? Słodziaczku? <laughs> Zawstydziła się kamery. Dobra, lecimy. Także do usłyszenia jutro i do zobaczenia w następnym vlogu.